Hej, hej moi drodzy, witam was bardzo serdecznie z tej strony Ellirth oczywiście i mam dla was garść informacji odnośnie kanału i tak dalej. Było kilka informacji yy, ostatnim razem, tym razem również troszkę informacji wam przemycę, być może niektórych to uspokoi, ale zaczniemy od informacji, którą miałem dla was zrobić wczoraj. Dobrze, że się wstrzymałem, bo nastąpiła zmiana. Będzie to informacja dla ludzi, którzy lubią czołgi i tak dalej. Słuchajcie, moi drodzy, ja się tu przerzucę. I tak, yy, moi drodzy, jeśli lubicie yy, czołgi, graliście w WOTA, bądź chcielibyście sprawdzić yy, sobie grę Armored Warfare, będziecie mieli okazję, ponieważ w czwartek, dwudziestego czwartego teraz, czyli jutro, o godzinie dwudziestej rozpoczynają się, jak ja to mówię, testy stresu. Twórcy chcą sprawdzić, jak będą zachowywać się serwery yy, gry przy dużej ilości graczy, więc każdy, kto będzie chciał, będzie mógł sobie pobrać klient gry, wejść, pobawić się i będzie to trwało do soboty, do godziny dwudziestej. Także parę dni będzie na to, żeby zobaczyć, czy nam się gra w jakimś tam stopniu podoba, bądź nie. I tak, każdy bez względu na to, czy miał wcześniej dostęp, czy nie miał, będzie mógł sobie wejść i zagrać. Dobra, moi drodzy, druga sprawa, jeśli chodzi o kanał. Zakończyliśmy serię z Red Alertem i z dodatkiem do Red Alerta. W międzyczasie już trwa seria z mm, Tiberium Wars. Na następne parę dni już materiały są. Oczywiście pojawił się w międzyczasie również vlog. <clears throat> Wybaczcie. Tu oczywiście mam jeszcze dwa dodatkowe materiały, które, które, które tam się pojawią. Niemniej jednak, moi drodzy, wpadliśmy z Marą na kolejne dwa materiały o świnkach morskich. Jeden będziemy nagrywać dzisiaj i jeśli internet pozwoli, to dzisiaj też się ten materiał pojawi. Mam nadzieję około godziny dwudziestej bądź dwudziestej pierwszej, w zależności od tego, jak długo będziemy gadać i, i, i jak szybko materiały się przerobią i wrzucą. Także dzisiaj godzina dwudziesta, dwudziesta pierwsza. No mam nadzieję, że materiał o świnkach się mm, pojawi i prawdopodobnie jutro pojawi się drugi materiał o świnkach z dwóch, które ym, mamy dla Was zamiar nagrać.
Świnkom się to nie podoba. Także tak, moi drodzy, to kilka takich y, informacji odnośnie y, kanału. Y, aha, i moi drodzy, jeszcze jedna sprawa to jest taka, że w międzyczasie, y, ponieważ troszkę czasu jeszcze mi zostało do studiów, zacznę nagrywać y, wcześniejszą część y, Wojen o Tyberium, czyli Tiberian Sun. I mam nadzieję, że no nie będziecie mi mieli za złe tego, że ostatnio tak operuję w grach y, głównie y, strategicznych. Dobra, moi drodzy, także to by było na tyle, jeśli chodzi o, o te informacje. Jeśli macie jakieś pytania, oczywiście odsyłam na dół do komentarzy. Mm, I co? Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia następnym razem. Pa, pa.